Grand Prix dwa tysiące dwadzieścia trzy M K Jazz Photo za zdjęcie, które Państwo widzieli przed chwilą, otrzymuje Sławek Przerwa. Sławek, bardzo się cieszę, że to trafia w Twoje ręce.
Dobry wieczór. Zanim opo- znaczy, nie wiem, o czym mam opowiedzieć, o czym ty myślisz. Znaczy, oprócz tego, że y, pracuję jako fotograf festiwalowy y, i mam swoją akredytację, jako że akredytacja na festiwal jest y, też częścią nagrody, to bym chciał ją przekazać fotografowi, który zajął trzecie miejsce, a, a takiej akredytacji, drugie miejsce, a takiej akredytacji y, nie była przewidziana, y, jeżeli chodzi o nagrodę. Ale ja chciałem powiedzieć o czymś innym. Zobaczcie Państwo. To są wszystko akredytacje moje na Jazz nad Odrą od siedemnastu lat. Ten festiwal jest częścią mojego życia i za każdym razem, kiedy się pojawia, jest to dla mnie wielkie święto. I było tak od samego początku. A początki były trudne, bo nie byłem fotografem, zanim zacząłem tu przychodzić, ale byłem wielkim pasjonatem i fotografii, i jazzu. Cała przygoda zaczęła się w Rurze. I dzięki kilku osobom, które właśnie pomogły mi załatwić pierwszą akredytację, nie wiem, która to już, dwa tysiące ósmy rok, był to Marcin Giemza, który tydzień temu niestety odszedł od nas. Chciałem mu bardzo za to podziękować. Jeżeli jest coś więcej niż to tu i teraz, to pewnie mnie słyszy. To on pozwolił mi na rozpoczęcie tej przygody, która właśnie tu dzisiaj ma swój jakiś kolejny ważny moment. Za to mu bardzo dziękuję. Dziękuję też Wojtkowi Kisielowi, który był menadżerem Rury. To oni we dwóch molestowali Katarzynę Barską, która wtedy rozdawała akredytację. Mi samemu nie chciała jej dać, oni musieli interweniować. I od tamtej pory jestem na Jazzie nad Odrą i mam nadzieję, że dotrwam co najmniej do tylu edycji, w których uczestniczył Wojtek Siwek, czyli patron nagrody, którą otrzymałem. To tyle, dziękuję i niech jazz będzie z wami.